Testy, porady, opinie, forum, społeczność. Skuterowo.com.
Cześć, witam Was w kolejnym odcinku serii Romet 125. Tym razem jesteśmy na naszym showroomie, gdzie stoi pojazd White City. Ten egzemplarz jest to 50 na dwusuwie, niemniej jednak nie bez powodu pojawia się w tym odcinku, ponieważ również ten skuter występuje w wersji 125 z silnikiem czterosuwowym. Jest to ciekawa propozycja dla osób, które cenią komfort, ponieważ ten skuter wyposażony jest w duże koła, w duże w sensie 16-calowe koło z przodu i 14-calowe koło z tyłu. Są to dosyć ciekawe rozwiązanie, ponieważ doskonale te koła wybierają kolejny oraz dziury, których jest dosyć dużo w mieście. Skuter ma dosyć niski środek ciężkości, plus te koła, które są tutaj duże, plus dwa hamulce tarczowe doskonale wpływają na trakcję tego skuterka. W skuterze White City tylna lampa jest wykonana w technologii LED, tak jak i światła pozycyjne, jak i światło stop, kierunkowskazy wykonane w technologii LED, także dosyć współczesne rozwiązanie i dosyć efektywne na pewno. W tym skuterze warto zwrócić uwagę przede wszystkim na kufer, który znajduje się pod siedzeniem. Jest on dosyć pojemny, jeżeli chodzi o skutery, które mają dosyć duże koło z tyłu, czyli 14-calowe koło. Zazwyczaj w innych modelach podobnej konstrukcji ten schowek już jest dosyć ubogi. Niemniej jednak tutaj w tym skuterze schowek jest dosyć duży, bez problemu zmieści się tutaj kask. Wracając jeszcze do tylnego hamulca, który jest tarczowy, hydrauliczny, jest dosyć ciekawie schowany, wewnętrzny tak naprawdę od strony silnika. Zarówno takie rozwiązanie jest w silniku 50 cm3 dwusuw, jak i w czterosuwie na pojemności 125. Silnik, w który wyposażony jest ten pojazd o pojemności 125, jest to dokładnie ta sama konstrukcja, która znajduje się w Retro 7. Ten silnik jest przez nas już tak naprawdę wypróbowany i używany od lat, w związku z tym mamy pewność, że ta konstrukcja jest trwała i zapewnia bardzo dobre osiągi. Deska rozdzielcza w tym pojeździe informuje nas o podstawowych parametrach jazdy, czyli wskaźnik poziomu paliwa, wskaźnik prędkości oraz wskaźnik aktualnego naładowania akumulatora. W trzech takich otworach znajdują się kontrolki Kontrolki kierunkowskazu oraz świateł drogowych. Być może one się wydają, że będą niewidoczne, niemniej jednak z pozycji kierującego są one widoczne i można je tam dostrzec. Manetki w tym pojeździe wbudowane są w osłonę przedniej kierownicy. Standardowo po prawej stronie przycisk startera, włącznik świateł, świateł awaryjnych, co może być dodatkowym atutem. Niemniej jednak nie będą potrzebne, mam nadzieję, w tym skuterze. Po lewej stronie klakson, włącznik kierunkowskazów, jak i przełącznik świateł drogowych i mijania. White City z przodu znajduje się lampa, która jest wbudowana w osłonę kierownicy, dwa światła kierunkowskazy, no i taki mały, niewielki grill, który dodaje smaczku temu całemu pojazdowi. Z przodu, jak i z tyłu zastosowane są aluminiowe, szprychowe koła, które się mogą podobać. Dzięki za oglądanie kolejnego z naszych odcinków serii Romet 125. W ciągu najbliższych dni pojawi się motocykl ZK 125, nasz bestseller. Już serdecznie w tej chwili zapraszam do oglądania następnego odcinka. Dzięki.
Testy, porady, opinie, forum, społeczność. Skuterowo.com.